Nie mam żadnej koncepcji. Byłem dzisiaj prostokątną pizzę familijną, smak dzieciństwa, ale będzie wpierdalane. O tak, i kole jeszcze. Hop kole, jakąś taką biedronkową kolę, gościu, do tego. I ketchup, kurwa, ten... Tortex, tak? I elo. Też żeśmy jedli niedawno taką pizzę, no parę miesięcy temu, nie? Też kupiliśmy właśnie tą familijną w Biedrze, żeśmy sobie ją zrobili. Pyszna była. Zaczęliśmy twój powitalny stream z Rysią, oficjalnie potwierdzenie waszej relacji, a to czy już ustajesz z panienką, której nikt opiekuje się bąble. <laughs> Kaman, co chłop naćpany. Co chłop naćpany. W ogóle jakieś fajne dropy od jutra są, z tego co widziałem. Tylko że jutro pewnie nie pogramy w WOTA. Za dużo. Ale będą misje też widziałem, gdzie można zdobyć dowódców, Cygana i Multiego. Jakieś naklejki, style i tak dalej. Pytam się, gdzie dowódca vdr. No nie ma. Może jak wypuszczą, kurwa, polską linię artylerii, to dadzą mnie na dowódcę.
Lękajcie się.
Będę dowódcą polskiej linii artylerii, kurwa, kołowych. Kurwa, jak to poleciało do dupy jakoś.
Tak, słyszałem, gadałem z cyganem. Mówił, że miał 256 kwestii do nagrania i mu dali tam kurwa tydzień na to. Nie no, spoko, bym dostał termin, to bym zrobił. Dziwne, że nikt nie stworzył moda ze mną dowódcą. To jest dużo pracy, proszę pana. Komu by się chciało takie rzeczy robić pro bono. Więc mnie to nie dziwi akurat. Po co nagrać, skoro można sample wziąć z shotów? Trzeba by jeszcze znaleźć, wiesz, to też. Jeśli chodzi o szoty, to też ten Patriot wraca. Boję się, że ten AMX tu jedzie też. Czuję ten Kaliban? A jest gdzieś napisane, że grał Kalibanem? To jest ze 30 dotyczącej samej rozwalonej optyki. Może trochę tak. No wiem, zramu. Kurwa 700 IQ move. Widzieliście to? Widzieliście to? Jak załatwiłem tego gościa? 700 IQ. 700 IQ.
Po prostu wow.
Lękajcie się. Lękajcie się.
Dobra, 8. Ta bura jest na dwa strzały, nie? Do dziewiątego się nie uda. Tak, znaczy dziewiąte to i tak bez różnicy. Ja mam na dwa strzały. Mamy na pół strzału.
Lękajcie się.
Kurwa, jeszcze. Pff. Nie trafiłem jeszcze. Ech, no szkoda. Przegramy to. No to jest bardzo prawdopodobne. To jest bardzo prawdopodobne, że to przegramy. Po co? Chciałem dziewiątego fraga zrobić jeszcze. No cóż. Mogłem kapować. Gdybyś to bez amunicji ugrał w ogóle. Jowit. Nie oszukujmy się. Ten pierwszy strzał to nie mógł, ja ten drugi to tak z dupy poleciał mocno.
Dlaczego on dołem nie pojechał tym AMX-em go zamknąć? Czemu tędy nie pojechałeś, kurwa, tym AMX-em? Teraz będziesz, ja pierdolę. Dobra, my to przegrałem, bo ten gość nie wie, co się dzieje w ogóle dookoła niego. Oni go wypuścili teraz. No tra...
Lękajcie się.
Elejson. On nawet się nie zatrzymał, tylko się kurwa buja, licząc chuj wie na co. Jezu. Tak, teraz mu daj przeładować i wyjeść na niego. No. Wow. Może Skorpionowi polosuje, nie? Bo on nie wie, że ten Skorpion chyba tutaj jest. Chociaż? Nie, no nie wie raczej. Nie podjeżdżaj do rogu, tylko stoi i czekaj. Nie podjeżdżaj, będzie wiedział, że stoisz tu. Skadu.
Lękajcie się.
Nie wyjeżdżaj na niego! Widzicie przód kadłuba. Kurwa, nie wyjeżdżaj na niego! Co on kurwa robi? O, fuck.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
55% win ratio. Kurwa, jakim cudem? To nie gra ta sama osoba. To nie jest konto tej osoby, kurwa. No 100%. No to, co ten koleś robił... Nie. No bo on ma kurwa bitew 131.